Klaczka. Przez to, że jest późno urodzona, to pewnie będzie później kostniała, będziemy musieli na nią poczekać. Ale akurat w jej przypadku się nie martwimy, bo będzie miała czas, żeby się rozwinąć. Ona stoi w boksie obok hydrozagadki, ale o, jest odważniejsza. Przyszła tu do nas. No i fajna kobyłka, sprinterka. Myślę, że się będzie fajnie rozwijała. Zdrowa, pracuje, z dobrym charakterem. Fajna kobyłeczka. Widać jeszcze tylko taka źrebieńca jest jeszcze, ale to właśnie przez to, że jest później urodzona. Dobra, dziękujemy. Do domu. Perfekcyjna pani domu. To każda kobieta może sobie wziąć do serca. O, i ostatni koń już będzie. Jeszcze dla